Tor wodny do Elbląga zostanie pogłębiony. Urząd Morski w Gdyni ogłosił przetarg na opracowanie dokumentacji budowy toru wodnego do portu w Elblągu. To oznacza, że zgodnie z zapowiedziami nowego rządu niespełna kilometrowy fragment toru wodnego zostanie pogłębiony. Jest to etap piąty budowy. Tor wodny ma mieć szerokość trzydzieści sześć metrów i głębokość pięć metrów na odcinkach od punktu P jeden na wysokości oczyszczalni ścieków do portu na wysokości mostu Unii Europejskiej. Zadanie obejmuje również umocnienie brzegów oraz wybudowanie obrotnicy o średnicy sto sześćdziesiąt metrów na rozwidleniu rzeki Elbląg i kanału Jagiellońskiego. To bardzo dobra informacja dla elblążanek i elblążan na początek roku. Materializują się nasze obietnice i rozmowy z przedstawicielami rządu, które prowadzimy od początku kadencji. Jest to oczywiście pierwszy, ale jak ważny krok do rozwoju miasta i wykorzystania potencjału naszego portu, podkreśla prezydent Elbląga Michał Misan. Prezydent Elbląga Michał Misan wielokrotnie uczestniczył w spotkaniach z przedstawicielami rządu i Urzędu Morskiego w Gdyni w celu wypracowania najbardziej efektywnych rozwiązań dla tej inwestycji. Efektem dobrej współpracy jest między innymi zmiana parametrów samego toru wodnego. W pierwotnej koncepcji szerokość rzeki Elbląg w dnie po pogłębieniu miała wynosić zaledwie dwadzieścia metrów, w obecnej trzydzieści sześć metrów. To oznacza, że do Elbląga będą mogły wpływać takie jednostki, dzięki którym ogromna inwestycja, budowa drogi wodnej łączącej Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską, będzie mogła w sposób realny wpłynąć na rozwój elbląskiego portu. Samorząd chce w sposób optymalny wykorzystać możliwości, jakie stworzy otwarcie Elbląga na Bałtyk. Prezydent Elbląga chce rozwijać infrastrukturę portową i okołoportową. Środki finansowe na realizację tych inwestycji mają pochodzić z zamrożonych na ten cel funduszy unijnych. Przygotowaliśmy wszelkie niezbędne analizy do renegocjacji funduszy europejskich dla Warmii i Mazur. Mam nadzieję, że zakończą się one sukcesem i prawie dwieście milionów trafi na rozwój elbląskiego portu, informuje prezydent. W planach są między innymi budowa nowych terminali przeładunkowych i modernizacja dróg. Negocjacje z Komisją Europejską mają zakończyć się w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli zakończą się powodzeniem, Elbląg zyska nie tylko nowe możliwości transportowe, ale także impuls do gospodarczego rozwoju regionu. Droga wodna przez Zalew Wiślany była jedną z kluczowych inwestycji strategicznych poprzedniego rządu. Jednak niespełna kilometrowy odcinek prowadzący do portu w Elblągu nie został uwzględniony w pierwotnym programie.
Władze centralne oczekiwały, że fragment ten zrealizuje samorząd. Po zmianie rządu koalicja zdecydowała się na kontynuację budowy i wzięcie na siebie odpowiedzialności za dokończenie brakującego odcinka. Całkowita długość drogi wodnej z Zatoki Gdańskiej przez Zalew Wiślany do Elbląga wynosi około dwadzieścia trzy kilometry. Władze Elbląga przy wsparciu rządu i funduszy unijnych planują maksymalnie wykorzystać ten potencjał, aby przyciągnąć inwestorów i ożywić lokalną gospodarkę.